Jeszcze na wstępie chciałem przypomnieć o serwerze Discord, na którym odbywają się wszystkie rozgrywki, a także z góry przeprosić za brak nakładki, po prostu złe ustawienia nagrywania. Przepraszam. Nie przedłużając, zapraszam do odcinka.
Okej. Glitch? O Jezus. Spoko.
Kurwa, masz impostora.
<laughs> Nie, akurat
W sumie spoko.
No dobra, proszę pana.
I tak. Nie, idę stąd. Nie chcę zginąć. Okej.
Dobra, kto szedł?
Jest
Taska się nie da zrobić. No.
Jestem w labie.
Ja jestem w specimenie.
Ej, czemu? Czemu go odwalacie od razu?
Okej, dobra.
Wiecie, że Jailor działa tak, że musisz
Jailer to jest taki
Bez sensu jest taka gra.
Aha, bo myślałem, że się...
szop walony.
Może na przykład Jailer powiedział, że on zabijał, czy coś.
No to niech powie coś, a nie ten, a nie od razu go odwala.
Co za...
Ogólnie duża szansa, że to bait.
Co ja zrobiłem?
Nie, to nie jest bait.
Biegłem na reaktor?
Się odbił przed chwilą.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Nie ma za co, Abakioo, nie ma za co.
Ogólnie Kto wszedł do laba?
A gdzie jest ciało?
Barsz.
Pierdzieli mnie to.
Co ja?
Jailer to jest taki troll.
No to
Ale ja jestem tyle!
Nie no nie, dajcie grać.
Ja walę.
Nie jesteście inni. Ja jestem teraz w elektryku centralnie i robię kabelki.
Nie.
Tak gadasz z tym, no ogólnie to szłam, widziałam dzika.
Poznał moją nazwę od razu.
Oj, oj, oj.
Pierwszość GA Wojtacha.
Zabijam Barszcza, zabijam
Także i tak ciężko byłoby mi go wygłosować. Go ma GA.
Ją błagam.
O! Fantom.
Ale masz grzybicę na stopach.
Pozdro.
Masz wiesz na włosach i co teraz?
To jest, to nie to.
No, akurat nie mam.
Dobra, ciszej, ciszej.
Cicho.
Myliłem taski, ja to jestem dobry, nie? Dobrze, dobrze. Dajcie mi. Wygram jako Fantom może?
Czerwony, albo nie, czerwony, czekaj, Czekaj, czekaj.
Ale dobrze, dobrze.
Który to jest czerwony, który...
Gramy dalej, gramy dalej.
Jesteś czerwona.
Ty jesteś czerwona.
To jest barszcz. To jest barszcz. To jest barszcz. To jest barszcz.
Widziałam czerwoną osobę.
Dobra, dawajcie na barszcz. Dawajcie na barszcz.
Kurwa,
Ej, ale ja mówię- Ej, dajcie-
Chyba, że czapkę Wojtacha widziałeś.
Ale Wojtek nie To nie jest Wojtek, to nie jest Wojtek, ja go clearuję.
Ja tego nie skończę na taski.
A dlaczego go clearujesz? Dlaczego go clearujesz?
Bo ma pewną rolę, przez którą wiem, kim on jest.
No, jaką rolę?
A nie powiem ci, bo mnie
Ej, kiedy być egzes w sumie.
No Exe ma...
Mogą być loversami.
No bo ja jako jedyna, powiem tak, ja jako jedyna byłam w elektryku, pali szopa, nie? Widziałam czerwone coś, nie wiem, stopy, głowę, ramiona, pięty, nie? Kurwa, a ja okazało się, że to była
Co ona gada?
Ale to
czerwona i tylko Wojtek ma
Co ona gada, to ja nie mam pytań.
I rozwalić. Tam jak ta rola, której się
O tym investigatorze.
Stary, ale ja widziałam tylko jedno ciało. Dziku to mógłby być zabity. W sumie czemu? Ej, nie wiem, ale czemu było was tak dużo przy jednym lodziku?
Ej, a to nie był janitor?
To jest niemożliwe, żeby było tyle osób przy lodziku.
Ej, halo, to nie był janitor, bo było pokazane, że tylko dziku.
Dobra. Dobra.
Dobra.
Czekajcie, czekajcie.
Mam stópkarzem.
Ty byłaś,
No i to teraz leci Dandy.
Gejem byłaś.
To, że to ja nie zrobię. Klikaj mnie, proszę. Klikaj, klikaj. Albo ja klikać, żeby mam 57 albo a mogę grać, też fajne. Ale światła dalej są zgaszone, to raczej im... Co się stało?
Dobra,
Gdzie to nie zajdzie.
Ta, Dandy leci.
Czemu?
Teraz to. Uuu. Jester Buttonberry. S? Jedzie. Co mi tak? Nie mam. Gdzie? Jak tu mam wygrać? Nie byłoby, jakbym znalazł ciało. Nie, nie, nie. Nie. Czemu mi ich tak typa?
No nie, zabiłem go.
Czekajcie, czekajcie. Jest,
Kogo nie zabiłeś?
Dandy jest glitchem.
Kogo nie zabiłeś?
Czekajcie. No nie, no zabiłem Wojtacha ogólnie.
Dlaczego
A. Co?
Chciałem teraz Abakioo zabić, ale nie udało mi się.
Dandy jest glitchem, bo wszedł we mnie i wtedy nie mogłam nic robić. Nie mogłam na nikogo kliknąć, nie mogłam
Cześć, co ty gadasz?
Dobra.
Dandy, ale ty jesteś.
Dandy. Nie no, Dandy by tego nie zrobił. On by nie zhakował bardziej.
Nie, Dandy jest za młody, gdzie?
Mówię wam, że ja nic nie mogłam zrobić, nie mogłam nic kliknąć, się
Rzeczy robić.
Ej, tak szczerze?
mogłam się ruszać, nie mogłam.
Ale Dandy jest gentlemanem, tak bez pytania to nie wchodzi, no.
Nie mogłam robić
Powiem wam szczerze,
Nie, po prostu musisz podłączyć klawiaturę, Barsz, i tyle.
Nie, nie, nie. Powiem wam szczerze, Dandy jest za głupi na to.
Ja mam laptopa.
Dandy jest za głupi na to,
No to podłącz se drugą.
Ale ogólnie jest mega świeże, bo widziałem na Vitalsa akurat było to.
Zhakować. No.
No,
Więc to jest
Mega świeże.
Tylko
Była
bardzo raczej.
Dandy wszedł
Nie była sekunda, tak?
Bardzo
No
Jakby, powiem wam tak, ja...
Dziku.
Najpierw powiedzmy Dantiemu, jak to wyglądało. Bo on zreportował.
Dobra, cicho teraz ja mówię. No mów Abacio, jednak.
Przestałeś mnie gonić może?
Dziękuję, właśnie wywaliłam glitcha, Bóg
Nie.
Paniaku?
zapłać.
Dobra.
Dobra, to jest
Abacio jest neutralny, siema.
No nie!
Nie wiem, mama cię bije, Bartek.
Nie no, to jest Jester, Jester, Abacio Jester.
Mama cię bije. Mama cię bije.
Czemu to widać?
Abacio Jester.
Ej, czemu widać, że Abacio jest neutralny?
Zgadłam, zgadłam cię, glitchu.
Ale to jest gówno. Ten Oracle to jest takie gówno.
Już mówię. Ponieważ Dandy był tym Oracle, Barsz ty.
No ale przecież ale ja zajebałam przed chwilą właśnie z
I... Nie! Quet umarł.
Ale czemu się pokazuje, że Abacio jest
Quet był...
Zajebałam go.
neutralny?
Kim był Dandy?
O. A loversi chyba padli w ogóle.
Dandy był glitchem.
Patrz, Dandy był glitchem, Quet był Oracle, Abacio jest neutralnym, czyli nie może być tym, nie głosujcie na Abacio, bo jest <laughs> Jesterem.
Dandy był glitchem. Nie, czekaj, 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 czekaj.
Nie no, co ty gadasz? Ja bym był jesterem.
Czekaj. Ej, Dziku, Dziku, bo raz jak
To przegraliśmy.
Ja bym nie był jesterem.
grałam, to i mi pokazywało obok typa, że jest impo, a okazało się, że był snitchem.
Nie może tak być.
Ale ten Oracle to jest takie gówno, wywalcie tego Oracla.
No właśnie tak było, jak grałam z Barszem.
Dobra, dajcie skip, kartonek silver. Bo Abacio to na siebie.
Ja nie wiem, o co chodzi, to się teraz odjebało.
No nie, nie dam na siebie.
Ale to jest... To jak Dandy umarł?
Ła.
On głosował?
Wygrałbym.
Dało na mnie na szczęście.
Wygrałbym, gdybym dał na siebie.
I ten, Barsz strzeliła w niego jako Vigilant.
S?
A.
Kurwa.
Nie, sorry, byłem glitchem, no. Dziękuję,
Aha.
Nie.
tiebreakerze. Dziękuję, Dziku.
Ja się odjebało.
się barszcz.
Dziękuję.
Dobrze.
Barszcz Black.
Dobrze, Barsz przegrał.
Dziku, ty byłeś tiebreakerem.
Bo ja jestem tiebreakerem.
Ja też przegrałeś.
Barsz przegrała, dobrze.
Na kogo?